Witajcie w kolejnym odcinku. Ja nazywam się Paweł Kaczmarek i w tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób wykonać ofertę na czyszczenie chemiczne instalacji. Mam nadzieję, że zainspiruje Was do wykonywania lepszych ofert, takich, które będą godnie sprzedawać Waszą pracę. Zaczynam od stworzenia nowej oferty. Wpisuję nazwę uproszczoną czyszczenia chemicznej instalacji, zapisuję i mogę przejść do ofertowania. Podzielę naszą ofertę na kilka działów. Pierwszym działem będzie czyszczenie chemiczne i taką samą nazwę wstawię w podrozdziale. Niezależnie w jakim Wy robicie programie oferty, ja wykonuję to w aplikacji SCCOT i będę korzystał z gotowych szablonów, które mam tutaj zapisane w właśnie bazie SCCOT. Przygotowanie instalacji do czyszczenia to jest pierwsza pozycja, jaką wybiorę i załóżmy będzie to 15 grzejników. Mogę zmienić sobie tutaj oczywiście ceny. Następną pozycją będzie montaż adaptera. Wybieram odpowiedni adapter do montażu w kotle i tutaj znowu, mimo to, że mam zasugerowaną cenę, mogę sobie tą cenę zmienić. Kolejna pozycja to płukanie wstępne instalacji. Tutaj jednostką miary jest godzina. Wstawię 1,5 godziny i zmienię stawkę tej godziny na 80 zł. Tutaj w tych ikonach widzę, czy ta pozycja zawiera robociznę, materiał czy sprzęt. Myślę, że będzie to lepiej widać w następnej pozycji. Wybiorę teraz środek czyszczący. Czyszczenie instalacji środkiem Cleaner F8. W podglądzie widzę, że doda mi się robocizna i materiał. Wybierzmy. I zobaczcie, po prawej stronie mam tutaj informację, że w tej pozycji jest również zawarty materiał. Mogę sobie teraz do tego materiału wejść i na przykład dać klientowi rabat. O rabacie powiem jeszcze za chwilę przy okazji zestawień. Zmienimy także cenę robocizny i damy rabat na robociznę. Kolejna pozycja, taka zamykająca, będzie to uruchomienie instalacji. Oczywiście to wszystko można byłoby w jednej pozycji ująć, ale chodzi o to, żeby w takiej ofercie klient rozumiał proces, jaki musimy wykonać. Dobrze, zróbmy w takim razie opis i dzięki niemu właśnie ten proces będzie jeszcze bardziej zrozumiały. Wstawiłem opis, zaraz powiem, w jaki sposób ja robię opisy oraz dodaję zdjęcia. Zdjęcia tematyczne, na przykład zdjęcie tego produktu. Lekko wykadruję, bo jest to zdjęcie za duże.
OK. Ostatni rzut okiem, przejdziemy do kolejnego działu. Tym działem będzie zabezpieczenie instalacji, zabezpieczenie chemiczne. Przejdziemy sobie do tego działu. Za chwilę powiem, dlaczego warto właśnie rozbijać czy też rozszerzać ofertę na osobne działy, a nie pisać wszystko w jednym dziale. Teraz do tego dojdziemy i analogicznie jak w poprzednim dziale skorzystam teraz z innych folderów, czy też z katalogu z innego miejsca i wybiorę sobie zabezpieczenie środkiem Protector F9. Informację mam, że jest i robocizna, i materiał analogicznie oraz kolejny właśnie środek, zabezpieczenie środkiem biobójczym AF10. I właśnie stąd wezmę sobie teraz kawałek opisu, wstawię pozycję do oferty, a w miejscu, gdzie mam opis całego działu, wkleję właśnie opis tego produktu i podobnie wezmę sobie kawałek opisu z tego poprzedniego środka i również tutaj wkleję kawałek tekstu. Mogę sobie teraz ten tekst edytować, wybrać najciekawsze fragmenty bądź napisać coś od siebie. Dodam również zdjęcia. Tym razem zastosuję zdjęcie na przykład rozdzielacza z brudnymi rotametrami, żeby uzmysłowić klientowi, po co zabezpieczamy chemicznie taką instalację. No i jeszcze jakieś jedno zdjęcie. OK, po dopasowaniu klikam, jest OK. Dodajemy VAT i ostatni rzut okiem. I teraz dodamy ostatni już rozdział. Będzie to zabezpieczenie mechaniczne instalacji, a więc krótko mówiąc, spróbujemy sprzedać klientowi filtr. Wstawiamy montaż filtra. Analogicznie z bazy danych wybiorę właśnie folder, w którym są filtry. Wstawimy TF1 Total Filter, 3 czwarte. Mam tutaj podgląd, opis. Skopiuję sobie ten opis, bo przyda mi się w opisie działu, który tutaj wybrać. OK, ostatnie zdanie. Rzut okiem na pozycję. Mamy materiał, mamy robociznę. Te ceny są tutaj cenami katalogowymi, więc mogę zaproponować klientowi jakiś rabat. No i jeszcze zdjęcia produktu. Jeszcze tylko stawka VAT-u. I cóż, zobaczmy, jak wygląda struktura naszej oferty. Przechodzimy do podsumowania i widzimy tutaj wszystkie działy, rozbicie na robociznę, na materiał, łączna suma netto oraz suma brutto.
Z tego miejsca mógłbym teraz przejść do jakiegoś działu, który mnie interesuje i coś poprawić, skorygować, jeżeli coś jeszcze wymagałoby jakiejś właśnie zmiany. Dobra, przejdźmy teraz do zestawień. W zestawieniach widzimy wszystkie użyte materiały, jakie zostały w tej ofercie użyte. Widzimy, ile razy występują w ofercie, widzimy cenę katalogową, jak i rabat, ale także mam możliwość wpisania ceny zakupu. Dzięki temu program oblicza mi, jaką marżę mam na poszczególnym materiale i wyliczyłem również łączną marżę dla wszystkich produktów i jest to 40%. Takie ujęcie pozwala mi tutaj dopasować tą cenę końcową dla klienta. Tam, gdzie jest miejsce na dodanie jakiegoś rabatu, to daję rabat klientowi. Co istotne, w tym momencie warto spojrzeć, ile zarabiam na poszczególnych działach i jednym kliknięciem mogę zmienić ten widok na działy, na poszczególne działy. I jak widzimy, najwięcej zarabiam, największy zysk mam na filtrze, bo aż 433 zł, a najmniej na samym czyszczeniu. No dobra, pozostałoby jeszcze uzupełnić stronę tytułową, ale ja nie będę teraz tej strony tytułowej uzupełniał, mam ją już uzupełnioną częściowo, podobnie opis, zmienię może tylko zdjęcie na bardziej pasujące do tej oferty, a samą stronę tytułową omówimy sobie przy okazji innego odcinka. Przejdźmy może do wydruków. Konfiguracja wydruków, ja ustawię swój ulubiony. Będzie to oferta skrócona z ukrytymi cenami, jakieś uproszczone podsumowanie i krótkie zestawienie materiałowe z ukrytymi cenami. Zobaczmy. OK, mamy wygenerowaną ofertę. Stronę tytułową szybciutko przeskrolujemy się teraz do działów kalkulacyjnych, które wspólnie tworzyliśmy. No i mamy zdjęcia, opis, część kalkulacyjną i znowu zabezpieczenie instalacji, zdjęcia, opis, część kalkulacyjna oraz filtry. Na końcu oferty, zwróćcie uwagę, mamy podsumowanie, cała oferta wyszła nas na 3800. Co tutaj zrobić, żeby tą kwotę nieco inaczej przedstawić klientowi, żeby nie była tak duża, żeby klienta nie wystraszyć tą kwotą. Pokażę Wam pewną sztuczkę. Przejdę sobie teraz na dział czyszczenie mechaniczne, czyli filtr i zaznaczę, że jest to dział wariantowy, a więc klient nie musi tego wybierać. I proszę bardzo, ta sama oferta będzie wyglądała teraz tak, że ten filtr jest pewną opcją, którą klient może wybrać, a nie musi. To jest bardzo fajny zabieg, jeśli nie chcemy wypadać zbyt drogo na tle naszej konkurencji.
Przygotowanie takiej oferty to dosłownie 10 minut, a przy każdej następnej potrwa to dosłownie kilka sekund, ponieważ mogę taką ofertę skopiować, dostosować tylko i wyłącznie nowego kontrahenta, jakieś opisy, być może jakieś daty, parametry, ale również o tym, w jaki sposób kopiować, w jaki sposób ja wykonuję sobie szablony, porozmawiamy przy innym odcinku. To wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że zainspirowałem Cię do wykonywania lepszych ofert. Dajcie mi znać w komentarzach, jaką usługę mam wycenić, ewentualnie jakim tematem zająć się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam i do zobaczenia.